Czwarty dzień wyzwania praktykowania poczucia wdzięczności. Jak Ci idzie? Mój słój powoli wypełnia się opisami rzeczy, za które jestem wdzięczna. Bardzo mnie to cieszy, lubię na niego patrzeć. Już samo spojrzenie powoduje, że robi mi się takie ciepło na sercu. Mam nadzieję, że codziennie udaje Ci się znaleźć kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczna, wdzięczny. Po co to robimy? Dzisiaj przypomniało mi się, jak ktoś opowiadał, że ma taki słój wdzięczności. Jak ma naprawdę taki zły dzień, losuje sobie kilka karteczek i patrzy, co dobrego jest, czy było w jego życiu, i to podnosi jego wibracje. Zostawiam Cię z moim ulubionym cytatem Agnieszki Maciąg, że to nieszczęście powoduje, że jesteśmy wdzięczni, ale wdzięczność powoduje, że jesteśmy szczęśliwi. Dobrego dnia.